Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie i na samym wstępie chciałbym przeprosić za to, że nie było ostatnio odcinka z Europy Universalis cztery i zapowiedzieć, że odcinka z Europy Universalis cztery nie będzie niestety również jutro. Za co was już teraz serdecznie, serdecznie przepraszam. Dlaczego, moi drodzy, już wam mówię, już wam mówię, tylko jedną rzecz zapiszę. E, moi drodzy, ponieważ w tej serii niewiele się dzieje. Niewiele się dzieje, ale nie zrażajcie się do niej. Nie zrażajcie się do niej, nie uciekajcie, nie uciekajcie i nie płaczcie. Ponieważ no coś się wreszcie zacznie kiedyś dziać, tylko właśnie już nie pamiętam, <laughs> jaki ja to miałem plan. Rozumiem, że napierdalamy w Węgrów i taki chyba był ostateczny i chyba jedyny plan, jaki tutaj do tej pory miałem. E, tak, Commonwealth mi pomoże, no ale będziemy musieli walczyć z Francją, tylko z tego co pamiętam, to ten Commonwealth no, jest na chwilę obecną... No już mi nie pomoże, bo Austria lubi. Mi pewnie nie pomoże. Nie no, pomoże. No właśnie, a może faktycznie lepiej by było uderzyć tylko w Austrię. Z, z kim ty się zadajesz? No nie, troszkę by było chyba gorzej, bo najpierw oczywiście jeszcze trusik będzie nam trwał, więc to jeszcze będą dodatkowe koszty, że tak powiem. Czasowe, oczywiście, czasowe koszty. Więc to aktualnie no niekoniecznie. Ale tak, no musimy trochę teraz podratować tą moją gospodarkę. Ja tu specjalnie te pieniądze odkładam, żeby sobie pobudować co nieco. Potem będzie nam się lepiej żyło, bo będziemy mieli więcej tych pieniędzy. A póki co widać, że nasze państwo jest takie trochę umierające, bo mamy wszystko wyłączone, mamy wyłączone forty, mamy wyłączoną armię. Tak więc sobie tak żyjemy, ale to tak na granicza, na granicy życia, a śmierci. Bym nawet tak to mógł nazwać. Ottomanów ruszyć. No właśnie, bo tu jest problem z tą serią, bo teraz mamy taki problem, co tu ruszyć, co tu dalej ruszyć. No bo prawda jest taka, że tak, jedyną opcją są te Węgry, ale one mają ten zasrany mm, sojusz z Austrią, która jest niestety dosyć mocna. Jeżeli by mi Francja może pomogła, chociaż ta Francja też najlepiej nie wygląda, <clears throat> ale też nie najgorzej, ale też pewnie jakieś tam swoje chujowe wojenki ma. W każdym razie, jeżeli by mi jakoś tam Francja pomogła, to może byśmy dali radę sobie z tą Austrią. Ale to jest tylko, wiecie, takie może, może, a może nie. Tylko Francji mi się nie chce za bardzo pomóc, bo Francja cały czas jest w jakichś jebanych długach, no i cały czas ma jakieś tam swoje życiowe problemy. Kto nie ma problemów? Ja też mam problemy, Francjo! Naprawdę, proszę cię. Weź te pięćdziesiąt tysięcy jednostek i chodź tu do mnie. Ja mam tylko czterdzieści osiem, czyli miałbym tyle, co teoretycznie Austria z lepszą, z lepszą, prawda, jakością. Z tego co pamiętam, to przegrali, nie, nie przegrali, ale jakoś się tutaj napierdzielali ci Ottomani. Etiopia wiem, że za bardzo nie lubi Ottomanów, bo już mieli jedną wojnę, więc raczej się nie lubią. E, no, jedna opcja jest, tak jak mówię, Węgry, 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 a potem ewentualnie trus z Bohemią, e, sojusz z Bohemią i napierdalanie w Polskę, ewentualnie sojusz z Moskwą, bo Moskwa też jest całkiem niezła, więc Moskwa mnie lubi. Moskwa mnie lubi i pewnie jakbym tak jej bardziej w dupencję wlazł. I to jest kurwa dobra rzecz.
Tylko tak jak mówię, najpierw wykorzystać Węgry, potem wykorzystać to, że Moskwa mnie lubi. Napierdzielać ile się da! Napierdzielać ile się da w Polskę. Ech, no pytanie, czy to wyjdzie, pytanie, czy to wyjdzie, bo pamiętajmy, że nie tylko... No właśnie, będzie walczyć również Pomorze, które troszkę tych jednostek tam też pewnie ma. Dodatkowo Trier, absolutnie nie wiem, gdzie to jest. Gdzieś tu. Nie wiem, to malutkie, dobra, to tego się nie obawiamy. Hesse, to jest to. No W, to tak sobie. No ale my będziemy, prawda, z Polską i z Francją. Powinniśmy dać radę. Powinniśmy. Właśnie. To jest słowo klucz. Powinno, to wiecie. No. Raz się udo, a raz się nie udo. Wiecie, jak to jest. Lepiej, żeby się udło, no ale wszystko jest niestety możliwe. Bo jeżeli sobie rzucimy, bo teraz trzeba przeanalizować to wszystko, moi drodzy, K, L, M, N, O, P, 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 a nie, bo ja pod Poland szukam, a to Commonwealth jest przecież. No właśnie. dwa tysiące manpower. Co oni chcą zrobić? Czy na dwa tysiące manpowera to nawet naleśników nie usmażysz w chacie, więcej ludzi do tego trzeba. Pas Antwa Convecta. No nie chcę National Unrestu więcej, spierdalaj mi z tym. No, więc na razie sobie musimy tak skromnie żyć i, i, i czekać na lepsze czasy. Może uda mi się armię ogarnąć. Może mi się uda armię ogarnąć. Tak, stać mnie na armię. Czyli spokojnie już mogę armię utrzymywać. To już jest jakiś tam plus. No, niezbyt ogromny, ale jednak duży. Nie ogromny, ale duży. No, więc y, może gdzieś tam na plantację nas będzie stać. Weźmiemy sobie to. Skopię katolik, super. Mogę coś tam pobudować, fajnie. Dobra, widzę, że jakieś tu tam buntywniki mo... Jakieś tam bunty, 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 bunty. Niezbyt duże, ale jednak. No i jak to Francja? Już niestety lubi Węgry. Tak. No i to było tyle, jeżeli chodzi o ekspansję. To by było tyle. Czyli znowu jesteśmy w dupie i widzicie, i to jest, to mi się tak wszystko źle układa. Źle mi się to wszystko układa i ja sam sobie to źle ułożyłem. I tu już nie jest kwestia tego wygrać, nie wygrać. To jest kwestia jak dalej grać. No bo na Naples? Sorry, no ale co ja mam z tym Naplesem? No ja to, mnie to za bardzo nie jara. To, to, to jest tak Wielka Brytania i Savoy, a pewnie nikt mi nawet nie pomoże. O, Austria mi pomoże. O kurwa. Austria mi pomoże. Ja pierdzielę, z całą koalicją praktycznie napierdzielać się. No właśnie, gdzie i ja nie mam po prostu w którą stronę się już powoli rozwijać, no bo gdzie mam iść? Na Ottomanów? Znowu na Ottomanów? No niby, no jest to jakaś opcja. Jak tak teraz patrzę, to jest to nawet przyjemna opcja. Poczekajcie, pomyślmy. <laughs> No nie, no bo jest Bohemia, no i z Bohemią to nie damy rady.
Bohemia jest tu też jakaś overpower. No i co? No i panie, no ja nie wiem już sam, co z tym zrobić, no. Muszę się nad tą serią zastanowić, dlatego nie będzie odcinka. Ja muszę usiąść piwem w ręku i pomyśleć, co tu dalej zrobić. Zrobić jakieś analizy myślowe. Mandat ostatnio dostałem. Smutno mi z tego powodu, dlatego nie było odcinka. Dostałem mandat i płakałem w kącie. Nie no, serio, nie było odcinka, bo wkurwiony byłem na... Ja miałem kiepski dzień. <laughs> Jeszcze ten dojebany mandat na trzysta złotych za brak biletu, którego teoretycznie go... Znaczy, no. No, no nie miałem, tak? No, ale zawsze doładowuję na trzydzieści dni. No i cztery dni temu mi się skończył i tak mi się trochę... No, zapomniało mi się i <laughs> akurat była kontrola. <laughs> Szczęśliwy ja. A weźmy se to, chociaż powinienem już w sumie w to iść. Okej, stać mnie pewnie na jakieś fajne budowle. Słabe. Całkiem dobre. Słabe. O, słabe. Słabe. To jest dobre. To jest dobre. Będą dobre pieniądze. Nawet już byśmy mogli trochę więcej armii, nie? No z sześćdziesiąt tysięcy moglibyśmy już wystawić. To już by było dosyć sporo. No to chyba zostaje mi ten sojusz z Moskwą i napierdalanie w Polskę. Bo już teraz nie widzę. O, Z S R R ma problemy. Bo Tymurydzi się tu wkurwili. A może Tymurydzi mnie lubią? Chciałbyś sojusz? Chciałbyś trochę imigrantów? <laughs> Nie budujemy na razie nic. No nic, chyba będzie trzeba powłączać te forty, tak myślę. Jak tam finansowo będziemy z włączonymi fortami wyglądać? A nie, to miałem to. O, spoko. Jak najbardziej bardzo dobrze wyglądamy. Cztery forty mogą sobie być włączone. Aczkolwiek nie widzę sensu dla fortów w takiej na przykład Serbii. Chociaż dosyć ładnie mamy rozmieszczone te forty, na tyle, że praktycznie każde tutaj... Nie, jest całkiem spoko, niech se nawet będzie w tej zasranej Serbii. O, fajnie, umarłeś, super, cieszę się. Trade efficiency. Bomba! Bamba! Kto tam w ogóle teraz rządzi u mnie? Już nawet nie pamiętam. Janusz. Janusz rządzi. A potem kto będzie? Wacław. Ojej, Wacław. Tak bohemsko, w sensie czesko. <laughs> No nie wiem. Hmm. No się zastanawiam nad tym, bo to jest jakaś tam jednak opcja, nie? Distant War, Manpower, Trust, Diplomatic Reputation. No, mamy całkiem spoko. No to jest jakaś opcja, no to już jednak by było całkiem sporo ludu, no tylko te Czechy, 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 Czechy. A to ile on ma armii? Ile ma, mają Ottomani armii teraz? K L M N? O, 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 Ottomans. siedemdziesiąt tysięcy. Ładnie. No ja mam czterdzieści osiem. Polska ma sześćdziesiąt. Pytanie, ile mają Czechy?
I kto tam jeszcze jest? Jemen i Tunis. Tunis? Całkiem sporo. Jemen, ale Tunis to są tam murzyny. Jemen? O to też murzyny, tak więc nimi się nie musimy. Ottomani to też murzyny w sumie. Oni mają militarkę czternastą, my mamy siedemnastą, piętnastą. To jestem tak do przodu? Ej, to ja mam całkiem niezłą armię w stosunku do nich. O trzy technologie lepszą. Ja pierdzielę, to ja mogę tam dupą zjeść, wpierdolić na ciepło. To to jest jakaś opcja. No tylko nie wiem, co z tymi Czechami, no nie wiem, czy dam sobie radę, no ile tam ta Bohemia ma. Ile ta Bohemia ma? Bohemio! Ty masz czterdzieści trzy tysiące armii. Jakby się Austria na ciebie rzuciła. Ja bym tutaj na razie kampił tylko tyle, żeby mnie nie zaatakowali Ottomani. W Konstantynopolu bym się tu skampił i bym pilnował, żeby mi nie przeszli. Hmm, no jakoś by to tam poszło i byśmy sobie trochę więcej tych Ottomanów wpierdolili. Więcej Ottomanów wpierdzielimy, tym lepiej. Moi. Trochę się tam może świat obrazić. Chyba świat w dupę. I moglibyśmy jakoś tutaj dojść, coś tegoś, smegoś. No wydaje mi się, że Ottomani to jest jedyna opcja teraz sensowna. E, chyba se spróbujemy, co wy na to? Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierdolę tam. No trzeba jakąś wojnę odwalić, no. Ile można? I ile można? Weźmy sobie, nie wiem, jakoś specjalnie nie zależy mi, żeby mój dziedzic długo żył. A żal mi militarki, chociaż tej militarki to mam dosyć też. Dobra, to jest nieistotne. E, no dobra, to co, zapiszę sobie grę. Najpierw oczywiście, ja jestem tam kiepskim graczem, to i zapisywać lubię. No dobra, to więc Ottomani, co wy na to, ja zawołam wojnę, wojnę na, za Ankarę, dajcie mi Ankarę, chodźcie tutaj szybko się skampić, albo tu, w Konstantynopolu, albo tu, Medinę. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rzucili się na Czechy. Z Czechami trzeba szybciutko spisować, bardzo szybciutko. Czy ja się tu mieszczę? Mieszczę się. Ja się tu, ja se tu będę kampił na razie. Ja se tu na razie kampię. Szybko Czechy proszę zmasakrować, jak tylko się tam da. Jak tylko Czechy zmasakrujemy, zajmiemy się Ottomanami, co wy na to? O, a wy co tam? O, ciśnięci są. Ojej, pięknie. O, jak ładnie. O, tak. Ostro, ostro weszli. Ostro weszli, szybko zakończymy ten chujowo, tą chujową wojnę po stronie czeskiej. Mamy już jeden procent, tam parę procent i zaraz będą płakać. Tak, tak więc spoko. Eee, no, troszkę jeszcze będą... No bo długa wojna, nie? No tam Breslau jakieś, tu inne gówna, ale armię już praktycznie rozpieprzają. O! A no tak, bo ja mam przecież po drugiej stronie jeszcze ten. Mógłbym przejść, no ale... Jezus, trzygwiazdkowy generał. No jakim kurwa cudem mają... Ja też chcę. Jezus, mi się trafia tylko jednogwiazdkowy. Nie chcę. Ja jeszcze raz spróbuję.
Ech, tak głupi, tak głupi. Już wolę tego, bo ma chociaż większy manu- manuwer. Dobra. E, no mogę przejść, nie? Tylko pff, czy ja sobie tam dam radę, tak sobie myślę właśnie. A ja nie mogę przejść w sumie. Nie no, mogę sobie przejść, bo tam... W sumie muszę chyba przejść, ale kurwa, tam ile armii tam jest. Ja pierdzielę, nie, nie przychodź. Patrzcie, co tam lezie. Nie wiem, czy oni... Jak im to przejmą, to ja nie wiem, czy ja będę mógł tam przejść. Nie wiem, trzeba najpierw Czechy pokonać. Pokonamy Czechy, będzie spokój. Rozjebać Czechy w pizdu. A potem będziemy myśleć dalej. No, no nie mogę mieć na tyłach po prostu wroga, no. Jak będę miał na tyłach wroga, no to, to co mi z tego przyjdzie? No ja nie mogę mieć na tyłach wroga, bo nic z tego nie zrobię. O, idą, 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 źle, źle. Dobra, zajebanie jak psy, ciśniemy, dobrze, wynocha mi stąd. Uwaga, bo tam idzie kolejne trzydzieści tysięcy, ale byli z minusem, tak więc daliśmy sobie radę spokojnie, jak na wojnie. Idzie Jemen, kolejne murzyny, chodźcie, chodźcie murzynki, chodźcie. O Jezus Maria, to nawet jak siedemdziesiąt tysięcy wojska się tam zgromadzi i oni mi potem wlezą, że to jest koniec świata. No Czechy, dajcie se siana, no po co wam ta wojna, no przecież okupują was wszystkie forty, okupują wam Pragę już praktycznie, Hradecko padło, proszę bardzo. No dajcie se siana, no jejku, no Czechy, wy jesteście głupie. Dajcie se siana i, i, i koniec, tak? Kończymy te chujowe wojny. Muszę po przejściu. A, zmasakrowani. A, moja dyscyplina ich niszczy. Niszczy. Dobra. Czechy, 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 Czechy! Nie możecie. A może będzie odcinek jutro? A może nie. A może nie wiem. A uciekacie, tak? Spierdolać. Wynocha mi stąd. Dobra, zjemy sobie to Ottomanów tyle, ile się tam ich zjeść da. Ci zaraz będą mieli już pokój. Chcieć, chcieć będą pokój, mam nadzieję, bo ile można się bawić tak głupio. Idą, idziecie jeszcze raz? Chyba idą, chociaż nie wiem. A pierdolę. siedemdziesiąt tysięcy jednostek. Jaka to jest masakra. Jaka to jest masakra. Przecież jak ja to przegram, to to będzie wstyd. A w sumie mam więcej armii. To znacznie więcej. Nie znacznie, no całkiem sporo więcej. Dobra, Czechy, koniec zabawy. Już, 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 daj, dajcie se siana. Dajcie se już siana, naprawdę. Ja nie widzę sensu, żebyście dalej walczyli. I wchodzicie mi tu, no co za gnoje. Już nie wiem, czy to warto, czy ten ruch był dobry akurat teraz. To był bardzo dobry ruch. Albo... O nie, przegram. Nie! Kurwa! A! Nie. Za dużo ich było, no po prostu za dużo. Dalej, Czechy, dajcie sobie już siana! Ile wy tam chcecie? Czemu sto trzy? Ali in war. Hmm.
Ejku, całe Czechy okupowane, a ci nadal mają problemy. Ej no. No dobra, teraz to nie było mi na rękę, nie? Halo, Czechy, a może tak byście się wleśli? Tak jest, o to chodziło! I daj se siana z Ottomanami, dokładnie. Daj se siana z Wielką Brytanią. Super, daj mi war repsy, super. Daj mi pieniądze i... I nic więcej mi już nie dawaj. Skończmy tę wojnę po prostu. Super, tak jest, cieszę się bardzo, super. Teraz chodźcie mi pomóc. <laughs> Okej, może być Royal Mariage. Chodźcie mi pomóc, koledzy, koleżanki, sojusznicy moi kochani. Ja mam tu dziewięćdziesiąt tysięcy woja w Konstantynopolu. Trzeba by go tak, wiecie, docisnąć, nie? Co by na to? Stability poproszę, jak najbardziej. Dziękuję pani Basiu, na to czekałem. Chodźcie dalej, chodźcie, no chodźcie. No kuźwa, chodźcie! Pomóc mi! No pomocy! Halo? Czy ktoś, ktoś jakoś gdzieś kiedyś coś? Nie no, nie powiedz, że poszła w inną wojnę? Nie. No chodźcie mi pomóc, no. No halo, no, no co ja mam iść? No, oni mnie pokonają, tam jest sześćdziesiąt tysięcy jednostek, no. Ja mam tylko trzydzieści siedem. Austrio, Polsko. Cokolwiek, kurwa. <laughs> Serio, pomocy. Dlaczego tam jakaś była bitwa? Dukaty, super. Okej, idziemy, napierdzielamy. Co nie Austria? Chodź, chodź tu, chodź tu. Nie, może nie. No już wlazłem, zaatakowałem. Zniszczę? Zniszczę, zmasakruję. Masakrowałem, super. Idziemy masakrować. Nie, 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 nie zauważyłem tego! siedemdziesiąt tysięcy, uciekaj! Uciekaj! No, chyba nie ucieknę. Austria, pomóż. Dzięki. Druga Austria, pomóż. Proszę. Halo. Ktokolwiek. Mamo, tato. Dzięki, wreszcie. Tak jest, tak się wygrywa wojnę na Bahamach. Jest! Zmasakrowani. Dobra jest. Idziemy na bigę. Gonić ich. Nie można przejść. Jezus, jak zawsze. No ale Teodoro wystarczy, że poproszę. I już możemy przechodzić. Dobra. Nie prze... Tak, może być tak. Teraz mi tu dupę trują jakimiś... Dobrze, ale masakrujemy. Super. Nie wiem, czy to było słuszne, ale rozbiłem przynajmniej ten chujowy sojusz, który mnie denerwował. Nie przejdziemy teraz, no wiem, wiem. No kurde, są sześćdziesiąt tysięcy jednostek! Skąd to tyle jednostek tam? Może Jemen chce sojusz. Chcesz sojusz? Na pewno chcesz sojusz. Tunis.
Dalej. Ja już nie mam manpowera. To była dobra wojna. Nie, no to jest za dużo ludzi po prostu. Jeszcze nie mogę teraz głupio przejść, nie? Musiałem zapierdalać na naokoło. Tak jak Austria teraz to robi. Dobra, idziemy tam. Idziemy naokoło. Będziemy się bawić. Idziemy sobie biegać dookoła. Trudno się mówi. Nie można mieć wszystkiego. Nie można mieć na przykład manpowera, tak jak już właśnie teraz nie mam. W fantastycznych bitwach. Zajebistych bitwach. O, mam jeszcze War Exertion. Ojej, super. A jak tam inni moi typ typy? Jakoś żyją. Polska stoi na straży, a my się tu będziemy bawić. Chociaż troszkę za mało jednostek na zabawę. Austria, wiesz o tym? Troszkę za mało jednostek. Tej wojny chyba nie wygramy. Chyba nie! No nie wiem, zobaczymy. Ja wam bardzo serdecznie i tak już dzisiaj dziękuję. Jutro nie będzie odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia.